W dziewięćdziesiątym roku pan był naczelnikiem miasta, pan był?
Nie, nie byłem już.
Czy w którym roku pan kończy?
W osiemdziesiątym, osiemdziesiątym dziewiątym skończyłem.
W osiemdziesiątym dziewiątym pan skończył? No. Aha, bo kadencja się, a radnych się w dziewięćdziesiątym.
Nie, zrezygnowałem w osiemdziesiątym dziewiątym, zrezygnowałem.
No ale zmiany, ale te zmiany ulic to za pana były robione zmiany ulic w mieście tutaj, co były osiedla trzydziestolecia było na to, to za pana było zmieniane.
Które? A, to nie, to już komuny było robione. Tak, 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 to komuny.
No ale to, no to już za pana było przygotowywane to wszystko.
Tak, tak.
No, no bo nie wiem, bo, bo jak jest yy, właśnie taka jakaś nieścisłość jest, tu jest generała Jakubowskiego, jest ulica, a, u, u, a, tu jest, a tu jest pułkownika w tego, to pan, tak, a kto tym, to pan Wojciechowski był wtedy tym naczelnik, naczelnikiem?
A to już nie moje, to nie moje. To nie moje, to nie, nie, to już jest, to już nowa władza. Po transform... Wojciechowski, tak. On był, nie no, on był burmistrzem, nie?
A, burmistrzem już, od, aha, bo dziewięćdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty dziewiąty już, już nastąpił pan Wojciechowski.
Tak. Tak, tak.
A, a pan zrezygnował w osiemdziesiątym dziewiątym?
Ja zrezygnowałem. W związku, że była transformacja przewidywana, no ja się wycofałem.
No i to czemu się pan tak jakoś sam...
No bo ja nie, ja nie byłem w Solidarności, nie chciałem się tym...
Aha, i, i wtedy tak pana delikatnie zmuszono, <laughs> tak.
Nie, nie, ja nie, ja jestem człowiekiem nie wymagającym zmuszania.
No ale teraz pan cztery lata temu jeszcze pan raz startował, jeszcze próbował jak to tam...
A to, bo, bo to była walka o, o co innego, o parking.
A, park.
To był, to był pretekst tylko, nie, nie.
A, taki tylko taka próba sił.
Chodziło o parking, żeby parking był w Bochni na Okulickiego.
A, no, no ale, ale się nic na razie nie dało zrobić.
No nie, no na razie zobaczymy, może, może w tej kadencji pan burmistrz się,
Stan... Aha.
może pan burmistrz się zdecyduje.
No bo jest taka nieścisłość, że tam jest u Bochniaków jest pułkownik Okulicki, ten Jakubowski, a czemu ulica jest generała?
No nie, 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 nie śledzę tego, dlatego że jak powiedziałem,
I nikt tego nie umie, nikt tego nie umie tego zrobić. Nikt nie wie dlaczego tak jest czy tak.
to już nie, nie, nie wiem, jakie które władze tak się tym interesowały.
No, pan odszedł w odpowiednim momencie.
Ja nie. No w tym, w tym momencie mi nie było.
<laughs> A, że pan Wojciechowski wtedy tylko, tylko był jeszcze dostępny jest w tym czasie.
Pan Wojciechowski zmieniał. Wie pan co, no co władza, to, to, co władza, to stworzy sobie historię.
No.
Tak,
Się pan w odpowiednim momencie odszedł od tego.
tak jest. W niwecz.
To ile lat pan był tym naczelnikiem miasta? Czy sześć lat taka kadencja była?
Sześć, sześć lat.
Czy to, czy to, to nie były kadencyjnie, tylko, tylko tak się...
Nie, wtedy, wtedy nie było kadencyjności. Ile kto chciał, tyle mógł być.
A, no ale jakoś wybrane były, czy jak to się było? To nie wybory były, tylko...
Nie, partia, partia dawała.
To, to, a partia rekomendowała ich, a na ktoś...
Znaczy nie, nie partia rekomendowała, tylko yy, no, Rada Miasta musiała być.
Czy ktoś... Czy kto wybierał wtedy to? A Rada Miasta wybierała z, tam, z kandydatów jakichś.
No, to już stare czasy. Nie wspominam o tym.
No stary, no ale, ale potem gdzie, gdzie poszukać tych wiadomości, jak póki jeszcze pan jest dostępny?
Tak, kto się tym interesuje? Dzisiaj historia inaczej wygląda.
No inaczej, no ale tamta historia też trzeba wiedzieć, jak co było. No,
No tak, ale ta historia, jaka dzisiaj jest, jest historia bez Wałęsy na przykład. No co, to jest normalne?
no, no jeszcze jest, no póki ludzie żyją, to jeszcze można się coś dowiedzieć, a jak braknie tych ludzi, to już trudno potem.
No nie, ale, ale nie. Ale w książkach do historii nie ma, nie ma Wałęsy.
A książki nie zawsze piszą tak, jak trzeba, no, niż ci ludzie, co przeżyli to, no.
Eee, muszą, muszą. Idę, przepraszam, kłaniam się, dobranoc.
No to dziękuję, nawzajem.